Przyglądasz się własnemu doświadczeniu tu i teraz i zadajesz sobie takie trzy pytania. Czy kochamy poznawać prawdę? Kochać. Nie, że pragniesz, nie, że musisz, ale czy kochasz? Czy jest w tobie ta miłość szukania, poznawania prawdy o sobie, o drugim człowieku, o świecie, o Bogu? Z drugiej strony pytasz siebie, czy kochasz budować relację? Relację przyjaźni, znajomości, relację miłości z samym sobą, z drugim człowiekiem, z Bogiem. I to trzecie pytanie, czy kochasz Boga? To jest bardzo dla mnie osobiście w doświadczeniu wiary własnej, doświadczeniu wiary wielu ludzi, z którymi pracuję, pracowałem. Dzisiaj nie jest ważne, że, za, że pytam siebie, czy pytam ich, czy wierzysz w Boga, ale raczej, czy kochasz Boga. Tak więc zadaj sobie to pytanie. Czy patrząc na siebie tu i teraz, czy jest w tobie miłość do Boga? Jest w tobie miłość do samego siebie? Zapraszam na naszą refleksję, blok praktyki duchowe i kontynuujemy właśnie ten, ten temat kochać i rozumieć siebie. I dzisiaj skupimy się na tym etapie dojrzewania od szóstego do dwunastego roku życia dziecka. Pamiętam takie wydarzenie, doświadczenie. Było to na Filipinach, San Jose. Pewnego dnia mam takie jakieś negatywne uczucia. Czasami czujemy się tak jakoś nie za bardzo. Tak więc postanowiłem, że po, po, wieczorem, po mszy świętej, wsiadłem na rower i pojechałem nad morze. Po drodze kupiłem pizzę i Coca-Colę. Pojechałem nad morze, przy drodze jest taki murek. Usiadłem sobie na tym murku i tak patrzę na morze. Szukam <laughs> uspokojenia siebie. I w pewnym momencie przyszedł się do mnie chłopiec, może około dziewięć lat. Ma na imię Bongie. I tak siedzi w milczeniu. Zauważam, że co chwila patrzy na, na, ten, na pizzę. I w pewnym momencie pytam się go, czy jesteś głodny? On mówi tak. Ja mówię, dobrze, to proszę cię, jedz, weź sobie tą pizzę, otwórz sobie Coca-Colę i no i jedz.
A on pyta się, czy może zawołać swoją siostrę. Ja mówię, oczywiście. Znika na chwilę, wraca ze swoją siostrą Tala, około siedem lat. I oboje jedzą pizzę, piją Coca-Colę i widzą po pewnym czasie uśmiech na ich twarzach. Ja tak zadaję sobie pytanie, noc, wieczór, była siódma, <clears throat> około ósmej godziny wieczorem, zamiast y, otrzymać y, czy jeść kolację z rodzicami w domu, oni muszą szukać jedzenia na zewnątrz, wśród ludzi. I pytam siebie, w jaki sposób to będzie formowało ich przyszłość. Rozpocznijmy naszą refleksję modlitwą chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Tak więc ten etap dojrzewania od szóstego do dwunastego roku życia, dziecko, jest to etap, w którym środowisko, rodzice, rówieśnicy, inne osoby kształtują, formują to poczucie miłości, miłości do poznawania prawdy, albo niemiłości, albo obojętności. Jest to moment, etap dojrzewania, w którym kształtuje się to poczucie miłości do budowania relacji z sobą, z drugim człowiekiem, albo lęk przed relacjami. Jest to okres, etap dojrzewania, kiedy kształtuje się w, w dziecku miłość do Boga. Miłość do Boga i miłość do samego siebie. Poznający ten proces, ten proces yy, tego dojrzewania od szóstego do dwunastego roku życia, kiedy patrzysz na to, co się dzieje, co powinno się dziać, to, co nie powinno się dziać, kiedy spojrzysz na, na swoje własne doświadczenie, to, co pamiętasz, to, co, co może powiedzą ci rodzice, co się wydarzyło w tym okresie, będziesz umiał bardziej zrozumieć to, dlaczego kochasz poznawać prawdę, kochasz budować y, y, relację przyjaźni czy relację z innymi. Dlaczego kochasz Boga? Będziesz umiał zrozumieć to, dlaczego jesteś obojętny albo nie kochasz poszukiwać prawdy, nie kochasz budować relacji z innymi, nie kochasz Boga. To ci pomoże zrozumieć ta refleksja, spojrzenie na tego, ten okres dojrzewania.
Miłość do poznawania prawdy. Ten ciągłe poznawanie. Jest to po prostu rozwój intelektualny, rozwój, rozwój myślowy u dziecka i później w naszym dorosłym życiu. I ten, ta miłość kształtuje się. Dziecko w tym okresie od szóstego do dwunastego roku życia rozpoczyna ten, ten nowy etap tego y, uczenia się w szkole, zorganizowanego systemu uczenia. Spotyka się z rówieśnikami, nauczycielem, środowisko. I co jest bardzo ważne, to pozytywne doświadczenie y, tych relacji z rówieśnikami w szkole, w klasie, z, z, z nauczycielami, pomaga, pomaga formować, kształtuje tę miłość, miłość <laughs> do poznawania prawdy, że w przyszłości to dziecko, że w przyszłości ty kochasz poznawać prawdę, kochasz uczyć się, ciągle się uczyć i poznawać. Albo sprawia ten okres negatywne doświadczenia, że wystarczy ci to, co masz i tyle. Jednym takim bardzo ważnym momentem, doświadczeniem w tym okresie rozwoju intelektualnego, czyli kształtowania tej, tej miłości do poznawania prawdy, jest relacja rodzice i dziecko. Rodzice, którzy spędzają czas z dzieckiem w jego nau- nauce, jest początek jego nau- uczenia się. Początek poznawania i budowania, kształtowania tej miłości do nauki. I im bardziej rodzice, którzy kochają, jest to doświadczenie miłości rodziców i dziecka. Im bardziej rodzice spędzają czas, im więcej spędzają czas z dzieckiem na nauce, dyskutowaniu o nauce, kształtuje się to pozytywne doświadczenie w dziecku, czyli ta miłość do poznawania prawdy, do poznawania siebie, poznawania innych, poznawania Boga. Jest okres również, kiedy dziecko zaczyna rozpoznawać, że swoją, swoją własną indywidualność. Są to pierwsze takie kroki. I teraz, jeżeli to rozpoznawanie, poczucie siebie, a zarazem poczucie, że inni, inni rówieśnicy są również stanowią pewnego rodzaju poczucie siebie. Jeżeli to dokonuje się w tej relacji miłości rodziców, w tej dyskusji, bycia razem, jest bardzo pozytywne doświadczenie, kim ja jestem. Taki drugi moment rozwoju w tym okresie od szóstego do dwunastego roku życia jest ten rozwój psychospołeczny. Czyli dziecko po pierwsze doświadcza uczucia w relacjach z innymi. W relacjach z innymi. Jest to bardzo ważne. Doświadcza uczucia, te pozytywne, te negatywne. I również w tych relacjach właśnie z rówieśnikami.
Mimo że zorganizowanymi, mimo że zorganizowanych sytuacjach, nie tylko w szkole, ale poza, bardziej spontanicznych relacjach, zabawy z rówieśnikami. Uczy się nie tylko swoich y, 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 uczuć, pozytywne, negatywne, ale uczy się również regulować te, te uczucia społecznie wymagane, czyli pozytywne uczucia względem innych, względem siebie. I teraz również te, to doświadczenie, te, te relacje z, z rodzicami. Jest to okres, kiedy rodzice zaczynają pozwalać dziecku być coraz bardziej samodzielnym. Oczywiście do pewnego okresu, ale ciągle rodzice są tym bardzo ważnym momentem odniesienia bezpieczeństwa, miłości. Jeżeli dziecko przeżywa te relacje z rodzicami, którzy zawsze są obecni, zawsze stanowią ten fundament bezpieczeństwa, miłości, oni będą kształtowali w sobie to, to te uczucia pozytywne i kształtuje się w nich tę miło- ta miłość. Miłość do budowania relacji, ponieważ oni widzą, doświadczają te pozytywne elementy. To piękno bycia w relacji z drugim, z drugim człowiekiem i samym sobą. Zadać należałoby sobie pytanie, dzisiaj często zadaję sobie to pytanie, a co będzie z naszym pokoleniem, pokoleniem tych smartfonów, gdzie relacje <laughs> dziecko buduje bardziej z, ze smartfonem niż z innymi. W jaki sposób ten smartfon, ten obiekt martwy, choć dający wiele informacji, w jaki sposób ta relacja, człowiek żywy, wzrastający obiekt, może kształtować ta miłość, miłość do poznawania prawdy. To jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że może kiedyś poświęcimy na to więcej czasu. I ten trzeci moment dojrzewania, rozwój wiary, czyli kształtowanie w tym, w tym okresie od szóstego do dwunastego roku życia, kształtowanie tego, tej miłości do Boga. To jest, to jest dzisiaj dla mnie bardzo ważne, kiedy ja dyskutuję z sam sobą, kiedy dyskutuję z innymi o wierze. Ja już nie zadaję pytania, czy wierzysz. Ja pytam się, czy kochasz Boga? I to <laughs> jest, jest bardziej wyzywające pytanie dla mnie i dla innych. Tak więc ta, ta, to doświadczenie, rozwój tego, tej wiary, miłości Boga, miłości siebie w relacji z Bogiem. Albo nie.
I to wszystko dokonuje się w, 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 oczywiście w rodzinie. Jeżeli dziecko widzi rodziców modlących się i rodzice zapraszają dziecko do modlitwy w domu, przepiękne, przepiękne doświadczenie. Ono nie rozumie jeszcze, o co tu chodzi, ale ono widzi i rozumie w jakiś sposób, co się dzieje w, w, w postawie i, i w relacji ich, jego rodziców, czy jej rodziców względem Boga. Jest to moment też w tym czasie od szóstego do dwunastego roku życia dziecko wierzących rodziców, w domu wierzącym, praktykującym. Dziecko przyjmuje dwa sakramenty, sakrament spowiedzi i sakrament e, Komunii Świętej. I to piękne doświadczenie jest to nie jest tylko przyjęcie sakramentu. Dziecko i te sakramenty. Nie. To jest doświadczenie całej rodziny. Rodzina uczestniczy w spowiedzi, wszyscy przychodzą. I cała rodzina uczestniczy w tej pierwszej, tej pierwszej uroczystości Komunii Świętej. Przepiękne doświadczenie i bardzo ważne, rodzinę. Dlaczego mówię bardzo ważne? Ponieważ doświadczyłem i doświadczam, że w pewnych kulturach, w pewnych lokalnych wspólnotach dziecko samo idzie do spowiedzi, samo i przychodzi na, na pierwszą komunię. I to nie jest doświadczenie rodziny, jest tylko doświadczenie dziecka. To jest pewien, pewne społeczne doświadczenie. A z drugiej strony dziecko poprzez sakrament spowiedzi i poprzez przyjęcie Komunii Świętej wchodzi w tę nowy, nową rzeczywistość poznawania i kochania Boga. Kochania Boga w tym sensie, że Bóg poprzez spowiedź, oczyszczenie z grzechu, poprzez Komunię Świętą, kto spożywa moje ciało, ma życie we mnie, ma życie wieczne. Dziecko doświadcza miłości Boga. On nie, nie rozumie. My, my, my też nie rozumiemy. Ale następuje w ten duchowy rozwój w dziecku, czyli Bóg wstępuje w głębię, w, w tę godność człowieka, dziecka, jego obraz i podobieństwo. Tak więc ten etap dojrzewania od szóstego do dwunastego roku życia jest bardzo ważny. Poznawanie do, kształtowanie tej miłości do, pozna- do poznawania prawdy, ciągłego poznawania, kształtowanie tej miłości do budowania relacji, kształtowanie tej miłości do Boga i do siebie. Albo burzenie, niekształtowanie, niewyzwalanie tej miłości. Jako ćwiczenie duchowe proszę zadaj sobie pytanie, po prostu Poznaj, wróć. Na ile pamiętasz, na ile pewne momenty pamiętasz z tego okresu od szóstego do dwunastego roku życia. Popatrz, co się działo. Rozmawiaj z rodzicami, co się działo, co się nie działo. I będziesz bardziej umiał zrozumieć siebie dzisiaj i teraz. Czy kochasz albo nie kochasz, poznawać prawdę, budować relacje albo nie budować relacji. Czy kochasz Boga albo nie kochasz Boga. Czy kochasz siebie albo nie kochasz siebie. To wszystko pomoże ci w jakiś sposób zrozumieć. Zapraszam na nasze kolejne rozważanie. Skupimy się na tym etapie dojrzewania od dwunastego roku życia do dwudziestego roku życia. Ten młodzieńczy czas, bardzo piękny czas, a zarazem bardzo, no czego zrozumieć, żeby, żeby, żeby widzieć to piękno. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.